Jednym z pięciu tegorocznych celów na liście był karp lub amur z PZW. Do tego zadania wybrałem staw No Kill w Pawłokomie, polecany przez miejscowych i jedyny zbiornik PZW w okolicy oprócz Sanu, od którego chciałem zrobić odskocznię. Cały szósty dzień poświęciłem najpierw na polowanie na amura, potem na karpia. Do południa usadowiłem się po prawej stronie zbiornika. Ryba nie żerowała najlepiej, ale na metodę po 2 godzinach nęcenia miejsca szczytówka pięknie się wygięła i na kiju zameldował się poszukiwany gość.
W końcu wypracowałem rybę. Bo mi się nie spięła, fajna jest. Karpiczek jakiś malutki będzie. Na metodę. Albo karasiek. Karpiczek. Amur. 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 O kurna. Nie zdążyłem odebrać. O kurna, tego to żem się nie spodziewał. O kurna. Żyłeczka 0,18 chyba tutaj jest. Amurku, daj się podebrać. O. Amurku. Ja cię pierdzielę. Mój amur z PZW. Pierwszy kurna. Będzie. Albo nie będzie. No, nie będzie. Zepnij się w podbieraku oczywiście. Teraz to się nie da podebrać, nie? Chodź, chodź, chodź. Dobra.
Lemur może nie był wystarczający, aby pokryć to.
Kurwa mać. Jebany amur. Kurwa mać. No niestety.
To był chyba błąd, że zacząłem go podbierać, ale myślałem, że już słabnie.
Mimo to jest pierwszy z PZW oficjalnie wyciągnięty na brzeg. Cel odhaczony. Podczas zbierania się ze stanowiska miałem potężną rolę z dalekiego dystansu.
Albo linek. Karpiorek mały. Nie, to jest coś dziwnego jest. Czekaj, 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 czekaj. Może karpiorek. No, trochę powiedzmy, że się zawiodłem, nie? Na co? Na S70 od MC Karpia chyba. Dobra. Chodź, wyprowadzimy cię na spacerek mały, nie? Pokaż się. Zaprezentuj się. No. Dobra, nie było tematu.
Czując, że ryba tego dnia reaguje lepiej po lewej stronie, udałem się na drugą stronę zbiornika. Okazało się to strzałem w dziesiątkę po 2 godzinach posłuchy, nie liczymy tego leszcza oczywiście. Dostałem w końcu rybę, po którą tu przyjechałem. Oczywiście też na metodę.
Dobra, słuchajcie, mamy ryba, nie? To już nie jest chyba leszcz. To już nie jest chyba leszcz, o to. Dobry kij mam, dobrą żyłkę 0,22 na przyponie 0,18. Ale mocna jest, bo to jest fiuma, to ma dobre żyłki bardzo.
Zobaczymy.
No to już dłużej idzie, nie?
Ja ostatnio na 6 kilo średnią hakę to 15 minut chyba. To jest tak, to już chwilę się bawi.
No, z 2 minuty. Holuję go tak z 30 metra. Ten będzie chyba trochę większy. O, tak jakby się miał zerwać zaraz, ale to są mocne haki. On... O, ładny jest. To nie jest taka półtoraczka.
To będzie mój największy karp z PZW, jak go wyciągnę. Wcześniej miałem jednego jeszcze, ale on był taki malutki. To taki 42. Ja go sobie sam podbiorę, bo...
Aha, ty satysfakcja.
Tak, tak. Tak, tak.
Oczywiście, ja ci nic nie mówię.
No, bo ja sobie sam podbiorę, bo po prostu takim podbierakiem to lepiej jest, jak samemu wiem, gdzie mam rybę, to ja czuję, nie?
Dobra, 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 ja chcę ci tylko pomóc.
Ewentualnie pan może jako obserwator być. Ale no... Spróbuję go samemu sobie. Mam wagę gdzieś, więc można go zważyć jeszcze, bo to będzie...
Ja wiem, jak tego ja się mogę to. No, żeby się nie wplątał w tamte żyłki.
Zaraz, o tak go.
Tak, tak, tu w lewą stronę go weź, bo widać w okolicy te żyłki.
Tak. Nie, on tam się zatrzymywał. O, to...
Jest, kurwa, tak.
Kurna jest taki z 5 kilo. To będzie chyba z PZW mój najgrubszy film w tym roku. To nie będzie moja największa ryba z PZW najpewniej. Nie wiem. Nie wiem, nie jestem pewien naprawdę. Ale... Bo największy to był amur, który mi się spiął.
Żeby to powietrze dostaje do gęby, jakby się podciągnął do góry i żeby powietrze dostał.
Ale boję się ją podciągnąć, bo wolę ją tutaj wziąć na razie na wyczerpanie, nie?
Tutaj zaraz zaczyna walczyć.
Nie, nie, wcześniej już walczyła.
Tak, już widać, że tak.
Widać, no już było widać z 2 minuty temu, że to karp. Na pewno nie amur. I to taki przyzwoity, z 50 parę centymetrów będzie. Z PZW dobry karp, no. Na halibuta. Od sonu. O, weźmiemy go w taką kołówkę. Teraz... O, panie. To jest ładny karpior. I teraz idź tu.
A on co tam idzie po swoją drogą.
I teraz idź tu. No to jest, mówię, to jest... Jeżeli nie chce się wyczerpać, to jest najlepszy sposób. Oderwać go w tą stronę i teraz koło znowu toczy w drugą stronę.
A, koło trójki.
Myślałem, że większy trochę będzie, ale
Koło trójki.
tutaj są waleczne ryby.
Ten łuskowaty, kurwa, to jest piękne. A nie to. Łuskowaty.
No, nawet nie, 3, więcej pewnie będzie.
No trójka, ja liczę trójka.
Trójka?
Tak. A tu masz te łóżko nego, nie? Nie ten królewski, tylko ten inny.
Zaliczyłem swoją życiówkę z PZW, karp 60 cm i 4 kg. To nie był jeszcze koniec atomowych brań, jednak tu dobra passa się skończyła. Zauważyłem, że na tym zbiorniku bardzo dobrze sprawdza się bombka, więc stwierdziłem, że zaryzykuję i zmienię zestaw na bombkę i zanęcę psią karmą. Godzinę przed końcem na metodę miałem kolejne branie, jednak ryba urwała mi cały zestaw na klipsie.
O.
Na bombkę po chwili też miałem rolę.
O, jest coś. No, nie, na bombkę. Pierwsza dzisiaj.
Jednak tym razem fluorokarbon przetarł się o gałąź albo kamienie.
Kurna, spinka. Spinka. U.
Takim to sposobem dzień zakończył się z negatywnym akcentem, ale mogę Was za to zaprosić na dwa odcinki z serii łowienia brzan na Sanie. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, macie tutaj karty i w kartach macie ten odcinek.